Jedno mam pytanie do pani przewodniczącej. Jak dla pani spór jest taki normalny, to dlaczego wasz polityk Krzysztof Śmiszek chce proponować nowe przepisy, które mają cenzurować konkretne opinie? Nie chcemy takich przepisów i powinniście się powstrzymać, zaakceptować to, że jest spór.
Pan wie w ogóle, o czym pan mówi? O jakich przepisach?
Tak, mam na myśli te przepisy, gdzie pod nazwą mowy nienawiści chcecie zakazać krytyki waszego programu ideologicznego.
Ta, ten zakaz mowy nienawiści już jest.
Proszę się przyzwyczaić, że jest spór, tak jak pani mówi.
Chodzi o poszerzenie chronionych kategorii przed właśnie tą mową nienawiści.
No, czyli cenzurę chcecie wprowadzać.
W tej chwili na...
Dokładnie tak samo jak mnie chcecie, jak mnie chcieliście odwołać za brak cenzury prewencyjnej wystąpień posłów.
A czy, a czy uważa pan, że mamy w tej chwili cenzurę, bo w tym przepisie jest zakaz obrażania kogoś ze względu na jego pochodzenie etniczne, czy, czy wyznawaną religię lub brak wyznawanej religii.
I wy będziecie określać, co to jest obrażanie, tak? Pani będzie to określać.
Ale to będzie okres, to będzie o tym decydował sąd, bo ten przepis już jest, on funkcjonuje.
Mhm. No to skoro jest, to wystarczy. Nie trzeba więcej.
Nie, bo tam jeszcze brakuje jednej kategorii, między innymi y, tożsamości psychoseksualnej.
Jakiej? Nie ma w polskim prawie pojęcia mowy nienawiści. To jest kalka językowa z angielskiego hate speech.
Ale jest w polskim prawie przepis, który zabrania obrażania ludzi ze
Gdzie wy chcecie, żeby ludzie szli za poglądy do więzienia.